Dzisiaj sobie trochę pogramy w The Sims 3. To jest moja nowa seria, jakbyście chcieli, żebym nagrywała takie filmiki. No nie wiem. Czy wam się spodoba taki filmik? No może. No nie wiem. Musisz się załadować gra. No nie wiem. No. Także ten. I jutro Sylwester. I zaraz nowy rok. I od nowa wszystkie miesiące i dni. No. Także wiecie, ta. No nie wiem. Zrobię dla was tego dłuższego vloga. No. Się zaraz naładuję. No. A jak tam zdrówko wasze? O. Musi się naładować znowu. O. Tu też takie The Sims 3 jest. O. Takie. O. Także ten. A wyspaliście się dzisiaj? Mam nadzieję, że tak. No. Także poczekam, aż się naładuje. I sobie zrobię.
Good waiting, waiting, waiting.
Niech się naładuje ta gra. Na pewno będziemy ćwiczyć logikę, bo moja simka pracuje w policji. To na pewno musi się poduczyć tej logiki. No. Dobrze. Także ten. Dobrze.
Niech się naładuje troszeczkę, może to potrwać. No.
Co tam, misiaczki?
Dobrze, także ja będę kończyć. I nie wiem. No dobrze, kochani, to się trzymajcie.